Siemano, vlog można powiedzieć z trasy. Dzisiaj powracamy z tematem obornika jeszcze na takich ostatkach. Wozimy go do Święciechowa, czyli miejscowość oddalona o plus minus 5 km od gospodarstwa. Tam jest 7-hektarowa działeczka. Ostatnia, jeżeli chodzi o nasze docelowe zasiewy. Tam jeszcze Łukasz stwierdził, że rozrzucimy resztę obornika, który znajduje się na płycie. No bo prędzej czy później tego trzeba będzie gdzieś zaraz pryzmować. Do rozrzucania pod kukurydzę jeszcze sporo czasu, do końca listopada, także mamy niespełna 2 miesiące, aby coś tam nazbierać. No tutaj zawsze coś się rozrzuci, także ganiamy jeszcze na dwa zestawy. Ogólnie temat jest taki, że ten obornik będziemy próbowali wymieszać bezorkowcem, bednarem. Nie wiem, jak to się uda. Zazwyczaj jestem zwolennikiem, aby robił to pług, czyli przyorać i zrobić dobrą robotę. Wiem, że praktykujecie też, wielu z Was praktykuje właśnie mieszanie tego obornika bezorkowcami, więc w sumie czemu nie sprawdzić tego, zobaczymy, jak to wyjdzie. A nuż będzie to jakimś innym doświadczeniem, bo wiadomo, jak człowiek czegoś nie sprawdzi, nie dotknie sam, no to tak do końca nigdy nie wierzy. Także dzisiaj taki odcinek na szybko. No i cóż, widzimy się na polu, zobaczymy, jak to będzie szło. No to jesteśmy, słuchajcie, na miejscu. Oczywiście pierwsze przejazdy już zrobione. Wcześniej ja już jestem tutaj z drugim rozrzutnikiem. Także bierzemy się za rozłożenie maszyny. Przerzucę sobie kamerę na skrzynię. Powiem Wam, że bardzo ułatwia pracę zainstalowanie tych kamer, zarówno na tyle traktora, jak i tutaj jedna na skrzyni. No, ryzyko jest takie, że można ją uderzyć. No ale po to ma się głowę i rozum, żeby myśleć, co się robi. Dobra, wałek. Wyrównamy sobie ścieżkę. No i teraz chwilę poczekam, niech obornik najdzie na adapter. No i ruszamy.
No z tym rozrzutnikiem będzie już trochę gorzej, bo obornik ostatnio był też wyrzucany z wybiegu. Także trochę bardziej zbity. Ten zaworek, który wjeżdża codziennie, bardziej mokry, jego się naprawdę fajnie rozrzuca. O kurde, kurzy się. Ale mimo wszystko szybę i tak zostawiam lekko uchyloną, żeby słyszeć, co się z tyłu dzieje. Zmienimy troszeczkę. A i już właśnie się wałek rozłączył. Oho, coś nie widzę, żeby mi taśma szła. No teraz idzie, dobra. No to jest właśnie w tym Apollo mankament. Przekładnia na 540 nie daje sobie rady przy świeżym oborniku. Spróbujemy. No niestety trzeba będzie jechać na ręcznym. Zwalniamy prędkość. Będziemy cykać olejem. Uczulam was, naprawdę, jak macie możliwość brania przekładni na 1000 i macie takie traktory, żeby, oczywiście, bo nie każdy gdzieś tam w starych Ursusach te 1000 ma, to bierzcie. No to jest udręka jakich mało. Mimo że traktor ma zapas mocy, no to niestety sprzęgło jest na wałku, nie pozwoli przeciążyć adaptera. Oczywiście jak jest obornik przerobiony, to idzie to fajnie. No ale kiedy mamy taki naprawdę fest słomiasty, jeszcze jak tam gdzieś zwierzaki go ubiją nogami, nie zawsze to się łyżką uda idealnie roztrzepać podczas załadunku. No i na adapter przyjdą takie dość dłuższe, już bym to nazwał brzydko, elementy. No to jest lipa. Tak to wygląda z kamery. Kiepsko tutaj na dziurach utrzymać stabilizację. No i dlatego po prostu co jakiś czas daję ciśnienie oleju, żeby adapter dopchnąć i na chwilę zatrzymuję. Bo jak idzie ciągły posuw, to niestety tej masy nachodzi dużo, dużo więcej. A już myślę, że pójdzie bez problemu.
No i tak to wygląda. Dawka plus minus 20, może 16 ton na hektar. Wiadomo, tego świeżaka nie idzie tak idealnie rozrzucić. No i zobaczymy, czy to się uda bezorkowcem przemieszać. Także jeszcze kilka, może ze 3 rozrzutniki po na łebka wyjdą. No i bierzemy się jeszcze tutaj dzisiaj za uprawę, także widzimy się już przy bednarze, przy siewie pszenicy i tam dalsza część dzisiejszego odcinka. No i siemanko, witajcie w kolejnej części odcinka. Dzisiaj mieszamy zgodnie z zapowiedzią. Powiem wam, nie ma to jak zapach świeżego obornika, który został rozrzucony na polu. Tak to mniej więcej wygląda. A po wymieszaniu bezorkowcem wygląda to generalnie tak. Jakbyśmy nie popatrzyli, no to tego obornika praktycznie nie widać już po wymieszaniu. Gdzieś tam może sporadycznie, jeżeli było gdzieś więcej słomy rzuconej, no to rzeczywiście można się tam doczepić, ale generalnie nie jest źle. Czyli efekt, można powiedzieć, w tym momencie mnie zadowala, bo spodziewałem się, że będzie troszeczkę gorzej. No bo tak jak widzieliście wczoraj na początku dzisiejszego odcinka, że ten obornik był no świeżak, po prostu świeżak wywożony z płyty i tak to wygląda. Także jestem jak najbardziej zadowolony. Dłuta widzę już dość dostały po oczach. O, patrzcie, co się stało. Podkowę znaleźliśmy. No, trzeba ją wybić. O, zobaczcie. Piękna podkowa. Bardzo ładnie zachowana. Widać, kunie robiły tutaj na tych areałach kiedyś. Mówią, że podkowa niby przynosi szczęście. Zobaczymy, chowamy do traktora. W domu się ją troszeczkę odrestauruje, może coś na niej będzie. Jakieś inicjały czy coś. To się odtworzy. No dobra, szkoda czasu, jedziemy dalej. Wspominałem właśnie też, że dłuta dostały już trochę po uszach, ale myślę, że te 7 hektarów na spokojnie zmęczymy. Nie będzie tutaj żadnego problemu, żebyśmy nie dojechali. W miarę to wygląda. Te, co zostały jeszcze w oryginale, to mam jedno i w zasadzie drugie. I tam jeszcze trzecie mi zostało. Pozostałe to już są te staniochy powymieniane. Nie wiem, jakoś tak się dziwnie to pościerało. No ale zobaczymy. Lecimy dalej.
Ładnie słoneczko dzisiaj nam świeci, choć nie powiem, bo zrobiło się dużo chłodniej, jakieś 15 stopni termometry wskazują. Wczoraj popołudniem i w nocy coś tam pokropiło, ale tak jak patrzę na ziemię, na glebę, to tej wody niespecjalnie jest widać, więc to tylko tyle chyba co ksiądz kropidłem, nie sprawdzałem nawet na miarkę. No ale też ten deszcz nie był jakoś tam prognozowany, nie wiadomo jak bardzo. Także tak to wygląda. Ważne, że już te temperatury takie silne zeszły. Nie będzie już tak paliło, przynajmniej tak mówią. Więc te rośliny nie będą jakoś tam specjalnie ubolewać przez wysokie temperatury. No ale z drugiej strony deszcz też by się przydał. Na to już co rośnie. Jęczmień ładnie jechałem, powschodził. Pokażę wam to, może zobrazuję, jak nie w tym, to w kolejnym odcinku. Pszenica pierwsza wysiewana też zaczęła już wschodzić. <clears throat> Także wszystko pozytywnie. Jak na razie. W rzepaku idzie regulacja, plus jeszcze tam walka z robakiem. Także jak to się mówi, wyrabiamy się z tematami. No i teraz wjechałem sobie tutaj, zobaczcie, w czystą ścieżkę praktycznie z samym obornikiem. Czarno aż na ziemi. No jakoś nie widzę, żeby ten obornik zostawał. Także wymieszać bezorkowcem też się da. A jakoś się broniłem, że tylko pług. Także zwracam honor tym, którzy mówili, że też tak się da. Ogólnie wczoraj nie obyło się bez awarii. Załadowałem się już z ostatnim rozrzutnikiem. No i pech chciał, że ujechałem, ja wiem, może 10, może 15 metrów. No i rozsypał się kolejny krzyżak w wałku, w rozrzutniku. <clears throat> Także no lipa, bo to już było wieczorem. Także ani tego naprawić, ani pojechać po części, więc musiałem rozrzutnik odczepić, praktycznie cała skrzynia załadowana. No i czekamy teraz, trzeba będzie ten krzyżak albo wymienić, chociaż ja byłbym już zwolennikiem nowego wałka, ponieważ no tam raczej już nie będzie co regenerować, no ale jak znam Ojczulka, on tam ma jeszcze swoje pomysły na wskrzeszanie takich rzeczy, także pewnie coś tam zaspawa, no i pochodzi. Bo w tamtym roku też, tak pamiętacie, w listopadzie miałem problem, też tak było spawane, spawane, aż się już w końcu na tyle zmęczyło, że i tak trzeba było wałek kupić, i tak trzeba było kupić. No ale dajmy szansę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Więc na razie jestem dobrej myśli. Będziemy rozrzucać jeszcze obornik pod kukurydzę, może pod trawy jeszcze na pastwiskach. Więc no ten rozrzutnik się po prostu wykręci. I tyle. Już dzisiaj nie miałem czasu. Wolałem tu przyjechać, uprawiać, żeby skończyć tą działkę i zapomnieć już, można powiedzieć, też o temacie uprawowo-siewnym. No i szczerze wam powiem, że na tym byśmy zakończyli, bo na tą chwilę mamy 104 hektary już obsiane pszenicą, plus te 7 hektarów, czyli będzie jakieś 100, no 120, bo tam mówię, jakieś zakładki pewnie są, no to ten licznik też może być taki <clears throat> nie bardzo obiektywny, czyli mielibyśmy 120 hektarów pszenicy. No i obrobiliśmy się praktycznie w półtora tygodnia, bo zaczęliśmy siewy w czwartek, dzisiaj mamy sobotę, także cały tydzień przeminął, ale ten tydzień to też taki był. Tu trzeba zboże przygotować, tam coś wyleciało, tam potem sesję prowadziłem, więc też praktycznie pół dnia poszło w łeb, więc te dni też nie były pełne. No ale te 100 czy 120 hektarów, można powiedzieć, ogarnięte w tym terminie. No i na tym byśmy zakończyli, czyli we wrześniu zamykamy się z tematem zasiewów na kolejny sezon. No ale doszły te dwie działki, łącznie 46 hektarów. No także tam będziemy się też musieli troszeczkę pobawić, ale to już sobie zostawiam na przyszły tydzień, ponieważ wczoraj oglądaliśmy tą działkę, sprawdzaliśmy granice. No i szczerze mówiąc, rośnie tam dosłownie wszystko. No i bez porządnej talerzówki i orki nie da się tego w żadnym stopniu inaczej uprawić. Więc dość spore przedsięwzięcie czeka w przyszłym tygodniu, bo chcemy robić jakby wszystkie kolejne etapy razem, czyli talerzówka, orka i uprawa wałem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale po co będzie potrzebne trochę sprzętu, ale na razie nie zdradzam szczegółów. Jeżeli wszystko się dobrze zepnie, to z AgroSharingu pojawią się tym razem dwie maszyny, także to będziecie mogli zobaczyć na kanale. Kompleksowo chcę tutaj teraz wynająć sprzęt, żeby się ogarnąć, no bo nie ukrywając, październik jest jeszcze dobrym miesiącem na uprawy, ale biorąc pod uwagę to, że nie wiemy, jaki będzie listopad, czy tam druga końcówka października, lepiej zamknąć się z tym siewem i z tą uprawą jak najwcześniej, żeby potem nie narzekać, że coś zostało spierniczone. No tak ja to widzę. Więc trzeba będzie rzucić wszystkie siły na pokład. 46 hektarów, wbrew pozorom ani mało, ani dużo. No jakby nie popatrząc, no to połowa tego, co praktycznie, no taka mniejsza połowa tego, co obsiejemy czy uprawimy teraz. Także będzie troszeczkę zabawy. Na pewno wszystko nie pójdzie pod pszenicę, bo tam 9 hektarów jest piasków, więc w najgorszym wypadku zostawię te 9 hektarów na Na jakieś tam wiosenne uprawy. Zobaczymy jeszcze, jak to się poukłada. No na razie trzeba wjechać tam, ruszyć, zobaczyć, co tam w ogóle jest. Jest tam też wapno do rozrzucenia, ale wapno to już można rozrzucić po uprawach przed samym siewem praktycznie. Więc jeszcze takiej tragedii nie ma, no ale trochę pracy czeka. Także w tym roku sezon naprawdę bardzo wymagający w naszym gospodarstwie. Ale jakoś to wychodzi. Tam gdzieś słyszę, czytam potyczki z paliwami, niektórzy mają nawet u nas na terenie. Jakoś w Drawnie tego nie odczuwam. Oczywiście też nie zakupujemy paliwa hurtowo. No bo jak dobrze wiecie, cena jest dużo wyższa jak na stacji. Do Orlenu z gospodarstwa mamy jakiś kilometr, <clears throat> więc nawet jak codziennie traktor pojedzie się zatankować, no to i tak się bardziej opłaca, jakbyśmy mieli przepłacać praktycznie złotówkę, no prawie złotówkę na litrze. No wbrew pozorom jest to dużo. Fakt jest taki, że jest akcyza, no ale po co sobie odbierać ten pieniądz jeszcze w tej gotówce. Także nie ma sensu. Na razie póki jest paliwo, bo zaraz się okaże, że u nas w Drawnie dostawy nie będą, chociaż zapewniał mnie kolega Mateusz, że problemu nie mają, wszystko jest realizowane zgodnie z harmonogramem. No chyba że ludziom po prostu coś się w głowach zacznie znowu przestawiać, tak jak to było w ubiegłych latach, że nagle na stację SRU wszyscy tam w lutym, pamiętam, ruszyli, wykupowali paliwo masowo, bo nie wiadomo co będzie, poszła fama, paraliż i w ogóle stacje sparaliżowane, ceny do góry, pamiętacie to doskonale. Więc mam nadzieję, że to żadna panika się nie pojawi i każdy będzie po prostu kupował na miarę potrzeb. No taka jest zasada. No ale to, co się dzieje w hurcie, fakt jest taki, że Orlen no, próbował troszeczkę zdominować ten rynek. Nie da się tego ukryć. No ale jakby nie patrząc, z korzyścią dla klienta, no bo te paliwo jest fizycznie taniej, tak? Pytanie, czy go po prostu starczy. To jest... No ale widać, przed wyborami można wszystko, bardzo dużo różnych cudów się dzieje, także trzeba być gotowym na wszystko. No ale nie ma co ruszać tej polityki. Zobaczymy, co będzie po 15 października. A w skali protestowej może dziać się dość sporo jeszcze. I to bez względu, jaka opcja wygra, ponieważ nie wierzę, że 16 października wszyscy za kasą, czy tam zakasają rękawy i pójdą w oręż działać na rzecz społeczeństwa. Nie wierzę, zanim się uformuje jakikolwiek rząd, nim się tam poobsadzają, to już mamy praktycznie koniec listopada. Koniec listopada dla nas rolników, jeżeli ktoś jeszcze nic nie sprzedawał, a my na przykład nie sprzedawaliśmy ani rzepaku, ani pszenicy, no może się czasami okazać problematyczne z uzyskaniem płynności finansowej. No niestety, pszenica w skupie dzisiaj 12. Wczoraj dostałem ostatni komunikat cenowy, 940 zł, rzepak 1845. Powiem wam szczerze, te ceny no nie pocieszają. O ile jeszcze w pszenicy nie ma tragedii, no bo tam no prawie pod ten 1000 podchodzi, tak? No to o tyle rzepak 1800, szczerze mówiąc, przy kosztach i wedle mnie jest zdecydowanie do dupy ceną. <clears throat> Więc nie wiem, no rzepak o ile go można trochę przytrzymać. Pytanie, czy znowuż nie popełnimy błędu jak przed rokiem. Trzymaj, trzymaj, nie wiadomo co się wydarzy. No to jest pytanie, na które dzisiaj sobie mało kto potrafi odpowiedzieć. A dużo jest gospodarstw, dużo jest przedsiębiorstw rolnych, którzy no niestety też nie znają odpowiedzi na to pytanie i się zastanawiają, co dalej zrobić. No ale myślę, że tematem politycznym można by troszeczkę się zająć w szerszym temacie, szerzej to opowiedzieć, bo kwestia napływu towaru z Ukrainy jest cały czas otwarta. Niby widzicie, zostało przez Komisję Europejską zniesiony ten zakaz. No, Polska oczywiście stanęła okoniem, powiedziała nie i koniec. Uważam, dobrym to jest posunięciem. No ale pytanie, jak długo to potrwa, jak długo będą wywierane naciski. No i pytanie, co się wydarzy po 15 października, bo może się okazać, że to był tylko dobry temat wyborczy, żeby tylko kupić wyborców. Może się wydarzyć tak, że zmieni się opcja rządząca i powie, że no niestety trzeba być solidarni z Komisją Europejską czy tam z Unią Europejską. No i ten zakaz będzie przez Polskę jednak zniesiony. Może też być tak, że będzie prędkie przyspieszenie wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, co ja osobiście uważam będzie złym posunięciem, ponieważ jako rolnictwo polskie czy europejskie będziemy mieli problem, aby dogonić ten rynek. No tu może się wielu nie zgadzać, może się zgadzać, może popierać, ale dla mnie to, co się dzieje teraz tam na Ukrainie, to jest tylko i wyłącznie efekt wywierania, ja nie mówię o wojnie, bo to jest swoją drogą, ale chodzi mi o sprowadzanie wojny, sprowadzanie towarów do Unii Europejskiej, to jest po prostu wywieranie nacisków z góry, ponieważ jak dobrze wiecie, dużo jest ostatnio filmików, tam 70 czy 80% ukraińskich nie tyle co gospodarstw, ale przedsiębiorstw rolnych, bo tak to trzeba nazwać, no jest pochodzenia kapitału zachodniego, tak? I teraz zobaczcie, jeżeli to jest aż 70%, to łatwo sobie przeliczyć, ile Ukraina ma gruntów ornych i wyciągnąć tego 70, to już nie są tysiące hektarów, to już są, a już nawet nie chcę w to wchodzić, bo to są naprawdę bardzo duże, duże liczby. No jeżeli oni, ci przedsiębiorcy, mają naciski, wywierają naciski, a niestety politycy ukraińscy są dość bardzo skorumpowani lub podatni na korupcję, no to siłą rzeczy będzie tak, że ktoś ten interes musi pilnować, tak? A jeżeli tak duża grupa ludzi traci ten pieniądz, a ma jakieś tam wpływy w wyższych sferach, no to siłą rzeczy tak to będzie po prostu wyglądało. Na tym można byłoby długo rozmawiać, długo gdybać, można by było jakiś live z tego zrobić i w zasadzie porozmawiać z wami, co wy o tym sądzicie.
Poodpowiadać na komentarze, bo myślę, że to jest temat, który będzie nas dręczył. Dręczył i to jeszcze przez dość spory czas, bo się okazuje, że teraz ta wojna na Ukrainie zaczęła się opłacać coraz większej grupie społecznej. Oczywiście przykro jest na to patrzeć przez pryzmat, możemy powiedzieć, nie tyle co historii, ale tragedii ludzi, którzy rzeczywiście potracili wiele w swoim życiu, potracili rodziny, domy, majątki i tak dalej. Ale z drugiej strony, jak tak popatrzymy na tą taką kurtynę, no to ten Zachód dość dobrze prosperuje. Ale to jest, mówię, temat bardzo delikatny, nie chciałbym za bardzo tutaj wybiegać, bo no różnie to niektórzy mogą odebrać, ale o tym myślę, że warto rozmawiać. Widzę, Łukasz już dojechał. Także rozpoczynamy siew ostatniej tutaj działki i szykujemy się na kolejne. I tak to wygląda, widzicie, u nas. Mało tych odcinków było, ale szczerze mówiąc, no natłok tej pracy, obowiązków jeszcze tego w domu, no to no nie jest łatwo usiąść jeszcze wieczorami, montować te odcinki. Ale glina, aż traktor ciężko. Zobaczcie, co się dzieje. Dlatego, no mówię, tak troszeczkę zaniedbałem ten kanał, ale no z czegoś w końcu w życiu trzeba po prostu zrezygnować i zająć się tym, co jest ważne. Tak ja uważam. Dobra. Ciemno. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.